Dobra, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmie z serii Co Nowego w Kolekcji. No i dzisiaj będzie dużo w sumie gier w porównaniu do poprzednich odcinków. I tak, myślę, że zaczniemy od początku, czyli od tej gry, którą w miarę najwcześniej udało mi się dodać do kolekcji. W zasadzie dwie gry, bo były dwie w zamówieniu, ale zaczniemy sobie, no w sumie od gry bardziej znanej i tak dalej. Tutaj dwie gry, które będą na początku, są z wydań holenderskich, aczkolwiek na pewno mają wersję angielską, więc tutaj problemu nie będzie. Są to wersje oczywiście PAL. No i dzisiaj w zasadzie jedynie mamy gry na konsolę PlayStation 2, także troszkę uzupełnienia kolekcji. No i zaczniemy od Gran Turismo 3 A-Spec. Chyba jakoś tak się to czyta. Edycja Platinum, aczkolwiek tak jak gdzieś tam często pewnie zaznaczałem, dla mnie nie jest to jakaś wada tego wydania, bardziej cecha, że jest to edycja Platinum. Oczywiście te premierówki są niby lepsze, wiadomo, ale dla mnie jest ważne to, żeby była gra w kolekcji, żeby była w miarę dobrym stanie. Tutaj troszkę jest takie obicie, ale tutaj też troszkę jest. Też nagrywam ten odcinek już nowym telefonem, czyli Poco F5, więc możecie dać znać. Myślę, że będzie trochę lepiej, jeśli chodzi o wideo. Jest komplecik, naprawdę instrukcja gruba, powiem Wam. Sprawdźmy sobie. Płytka jest. Tutaj troszkę może jakieś ryski są, ale jeśli chodzi o drugą stronę, to jakieś odciski palców chyba jedynie co. A tak jest. Tutaj instrukcja też jest i naprawdę jest gruba. W sensie tak wagowo można powiedzieć, że jeśli włożymy o tak, to naprawdę pudełko troszkę czuć w dłoniach, że rzeczywiście jest tam coś więcej. Fajnie, to się szanuje. No i dodajemy do kolekcji. Także okej. Przechodzimy dalej do gry, która okej, nie jest może jakimś hitem i tak dalej, aczkolwiek ja ją bardziej kupiłem z sentymentu, a nie dlatego, że jest to jakiś niezwykle dobry, ważny tytuł, aczkolwiek to czy jest dobry, no myślę, że jest to w miarę dobra jakościowo gra.
A konkretnie jest to gra, tylko tutaj widzę, że troszkę uchwyt z jednej strony pudełka jest zepsuty, nie zamyka się, także tak na szczęście dolny uchwyt działa. Są to Igrzyska Olimpijskie Ateny 2004. Grę, w którą kiedyś, jak byłem dużo młodszy, zagrywałem się bardzo dużo na PlayStation 2. Pamiętam tam różne takie dyscypliny, na przykład strzelanie, biegi przez płotki, pływanie. To była naprawdę fajna gra. Wersja niemiecka, ale Boże, nie niemiecka, tylko holenderska, aczkolwiek pewnie i tak język angielski jest dostępny. Także Ateny 2004 bardziej z sentymentu, że ja sobie wezmę troszkę tu dalej te gry. W sumie jeszcze mogę wyżej tu je dać. No, bo niestety mi tutaj poleciał telefon. Czekajcie chwilkę. Dobra, i wracamy już z powrotem. Mam nadzieję, że już teraz ten statyw mi tutaj nie poleci. Będę musiał coś wymyśleć, albo kupić sobie coś porządniejszego, albo wymyśleć może w innym miejscu nagrywanie tych filmów. Dobra, ale cóż, wracamy do kolejnych tytułów. I tutaj tytuły, które nie są jako takimi grami, aczkolwiek jest to ciekawy, myślę, ciekawy temat. Są to wersje demo, wersje demonstracyjne tutaj z oficjalnego magazynu poświęconego grom PlayStation 2, na platformę PlayStation 2, z polskiego wydawnictwa. I są to tylko dema i jakieś ewentualnie klipy wideo z różnych gier. I mam dwie takie wydania. I ich akurat nie zakupiłem, tylko gdzieś tam udało mi się je znaleźć w domu, więc fajnie, że udało się to zrobić, bo myślę, że ciekawa rzecz w ogóle. Tutaj mamy 9 grywalnych dem. No, kiedyś były takie rzeczy popularne, wiadomo. Jednak zwłaszcza w Polsce, no nie każdy mógł sobie pozwolić na kupowanie gier w pełnych wersjach. A jeśli już, no to albo jakieś starsze tytuły, albo po prostu Albo po prostu no, było piractwo i tak to niestety wyglądało, więc tak to wygląda. Tutaj z tyłu też mniej więcej na przykład Burnout Revenge. O Burnoutie dzisiaj jeszcze sobie wspomnimy, ale na razie jeszcze nie mówię co i jak. Tutaj standardowo tylko płytka, na takich właśnie płytkach te dema wychodziły, więc myślę, że ciekawa rzecz. Tutaj niestety na górze pudełka jest uszkodzenie. No tutaj troszkę plastik się odłamał, aczkolwiek ciekawa, ciekawa rzecz. Sobie damy to tutaj. Drugie takie wydanie już z lepszym trochę opakowaniem jednak, ale też z bardzo ciekawymi grami, czy nawet nie lepszymi. Tutaj mamy 8 grywalnych dem, no ale za to mamy God of War'a i już tutaj napis mocny kandydat na grę roku. No, kiedy wychodził, naprawdę sporo namieszał na rynku i no w sumie do dzisiaj dał Sony taką serię w ich portfolio, która do dzisiaj święci triumfy. I oczywiście były momenty gorsze w tej serii, no ale teraz myślę, że naprawdę seria jest na fali i każdy czeka na kolejne części. Zresztą w zeszłym roku wyszedł Ragnarok. Dobra, dodajemy sobie tutaj. Ok. No i teraz czas na rozpakowanie trzech paczek. Paczki są takie. Dopiero co je odebrałem, więc nie wiem, co jest w danej paczce. Więc małe takie losowanie będzie. Tutaj ogólnie będą gry wyścigowe, dzisiaj głównie gry wyścigowe, poza Atenami, no i poza tymi demami. No to mamy Gran Turismo, a w sumie w tym jednym demie no to też na czołówce jest Burnout Revenge. Okej, widzę, że na pierwszy ogień lecą gry. Tutaj jeszcze zobaczę, ale jest ok. Mogłem się trochę potargować ze sprzedawcą pewnie. Może bym zszedł o dyszkę, bo kupowałem te gry w pakiecie. 6 gier w sumie, więc tutaj dzisiaj będzie naprawdę sporo tego. Zacznijmy od właśnie Burnouta. Konkretnie Burnout Dominator. Nie grałem w Dominatora, aczkolwiek Aczkolwiek fajnie to wygląda. Polska wersja z polskiej dystrybucji, więc to też fajna sprawa. Tutaj jest odpowiednio zabezpieczona płytka. To się szanuje. Jest instrukcja. Tutaj widzę, że nawet jakaś ulotka taka. Zamów Burnout. Grę Burnout 5 na konsolę PlayStation 3. Co ciekawe, nie ma takiej gry jak Burnout 5. Z tego co wiem, chyba to była jakaś nazwa robocza, nazwa jakaś projektowa w EA, czy konkretnie to niby tu jest tylko EA, ale bardziej tutaj chyba chodzi o Criterion Games. To była chyba jakaś nazwa robocza i w sumie Burnout 5 no nie istnieje, nie ma takiej gry. To jest tylko nazwa kodowa. Burnout Dominator. Dominator jest też w wersji na PSP i ja posiadam nawet tą wersję. Na PSP jest Burnout Dominator i Burnout Legends. Która część lepsza, no to już trzeba samemu zdecydować, aczkolwiek pudełko jest w naprawdę fajnym stanie. No, Burnout Dominator nie jest jakąś bardzo drogą grą, można ją kupić za około 25 zł na PS2, ale tutaj fajnie, dobry stan, naprawdę super. Jeszcze zobaczę sobie płytkę no i będziemy lecieć do kolejnych, bo no, tutaj troszkę wytrzeć płytkę i będzie super. Więc super, mamy premierowe wydanie, nie wiem, czy wyszło jakieś wydanie popremierowe, aczkolwiek tutaj mamy premierówkę. No i druga gra to gra też ciekawa. Troszkę właśnie mamy uzupełnienia serii Gran Turismo, bo mam obecnie czwórkę, mam trójkę tutaj, jak sami widzicie, tutaj ją mamy. No i mamy też Borno, Boże, nie Borno, tylko Gran Turismo Concept 2002 Tokio Genewa. Co ciekawe, tak to się błyszczy te logo właśnie, ten napis. Ten napis Concept się nie błyszczy, ale jeszcze napis Gran Turismo The Real Driving Simulator się błyszczy, więc fajna sprawa. Tutaj chyba nie było żadnej polskiej wersji, nie było polskiej dystrybucji. Tu w ogóle widzę, że to jest chyba jakaś niemiecka albo holenderska dystrybucja. Tak, bo tutaj nawet mamy znaczek. Nie wiem, być może gra w ogóle nie pojawiła się w Polsce w takiej oficjalnej dystrybucji. Tu znowu zabezpieczenie. To jest fajna sprawa. Jest też komplecik. Mamy płytkę.
Płytka w dobrym stanie, parę rysek się znajdzie, ale myślę, że nie jest źle. Gran Turismo, akurat ta część, to jest taki jakby prolog do Gran Turismo 3. Chodzi mniej więcej po 35 zł na serwisach aukcyjnych, więc też no myślę, fajna rzecz do kolekcji na pewno. Ciekawe, myślę, że jakieś tutaj ciekawe auta mogą być w tej wersji. Odkładamy. No i lecimy z drugim boksem, można powiedzieć. Odpakowujemy. Dobra. I zobaczmy, co my tu mamy. Na początek, już może widzieliście, mamy Need for Speed Carbon. Niestety to nie jest polska wersja. Szkoda bardzo. Jest to angielska wersja, bo jest też na PS2 specjalna polska wersja, gdzie mamy polskie napisy, polskie menu i tak dalej. Gra jest po polsku. Tutaj no niestety to nie jest polska wersja, aczkolwiek fajnie Carbonik będzie do kolekcji na PS2. Mamy instrukcję. Mamy też tutaj widzę, że jeszcze jedną instrukcję. Tutaj chyba mamy akurat taki katalog gier od EA. No i mamy jeszcze tutaj jakąś karteczkę taką. No, można było wygrać jakieś konsole. Nie wiem jakiego pochodzenia i co było na tych konsolach, co to w ogóle za sprzęt był, ale no coś takiego można było wygrać kiedyś. To właśnie tutaj jak to wygląda. No i już sama instrukcja, która nie jest gruba, ale w sumie wszystko to daje nam dosyć sporą objętość. Tu widzę, że niestety jest ułamane. Szkoda. Nie było tego w ogóle widać. Tutaj troszkę widać, ale no na zdjęciach ciężko było to zauważyć. No szkoda. No ale i tak myślę, że no nie ma tragedii. Generalnie poza tym defektem na dole i w środku pudełka, no to wszystko jest w dobrym stanie. Jeszcze sobie zerknę na płytkę. I płytka widzę, że no poza paroma ryskami też jest ok. No myślę, że się na spokojnie wczyta, jeśli bym chciał w nią pograć. Odkładamy Carbona. Kolejna gra, tu już z polskiej dystrybucji. Polska dystrybucja, gra, którą już posiadam. Kiedyś była w sumie na kanale w którymś tam odcinku.
I to jest moja chyba ulubiona część Need for Speeda, więc być może już się domyślacie. Jest to Need for Speed Pro Street z polskiej wersji, z polskiej dystrybucji. Napisy polskie, no tutaj napisy węgierskie też, ale szło to na po prostu te rynki akurat. Polski, węgierski pewnie i tam może jeszcze na jakiś. No i tu wszystko jest też po polsku, więc naprawdę fajna sprawa, fajna rzecz. Akurat Pro Street mam już w kolekcji, tutaj też zabezpieczenie było takie. Pro Street w polskiej wersji mam w kolekcji, więc tu będzie po prostu kopia tej gry, ale cóż, będzie w razie co kiedyś tam na sprzedaż, w razie co. Na razie nie ma co jej sprzedawać, bo niestety Pro Street nawet w tej polskiej wersji językowej z polskiej dystrybucji nie stoi jakoś w dobrych cenach. Chodzi po mniej więcej 30 zł, więc no nie opłaca się moim zdaniem takiej gry na razie ruszać. Lepiej ją sobie zostawić. I tutaj odkładamy ją. No i lecimy z ostatnim boksem. Co tu tutaj mamy? Ja już wiem, co tutaj będzie, bo już zostały dwie ostatnie gry. Więc zaczniemy sobie od tej gry, która była najbardziej na wierzchu. Niestety gra z angielskiej wersji językowej, a nawet z holenderskiej dystrybucji. Tu widzę i niestety gra jest takim trochę składakiem. Zaraz Wam powiem czemu. Widzę, że instrukcja też jest troszkę, troszkę taka podniszczona. No ale dobra. Tutaj mamy Need for Speed Underground. To jest Underground 1. Chyba była jakaś wersja polska. Tu niestety, jak widzicie, mamy jakieś takie napisy. No, jest to edycja holenderska, niestety. Szkoda, że nie polska, bo jeśli by była polska, to by było po prostu świetnie. Ale mamy Undergrounda. I niestety, jak pewnie widzicie, mamy płytkę z wersji Platinum. To tutaj jakby sprzedawca był w porządku, bo napisał to wprost, że wersja jest z rynku, Boże, nie z rynku, tylko samo pudełko jest z wersji premierowej, za to płyta jest z edycji Platinum, więc tutaj ja wiedziałem o tym i jakby mi to aż tak bardzo nie przeszkadza. Wiadomo, że lepszy jest taki komplet rzeczywiście, ale płytka jest w dobrym stanie, widzę. Troszkę tutaj rys na tej stronie. No i tutaj niestety instrukcja troszkę oberwała. Chyba troszkę jakiś deszcz na nią spadł nieszczęsny, bo To widać po prostu od razu, że było suszone to. No niestety tutaj też bardzo widać, ale ważne, że jest. Więc mamy Undergrounda. Szkoda, że nie dwójeczka, ale mamy jedynkę. Może i lepiej, bo od pierwszej części sobie zaczynamy to zbieranie i to, co było najwięcej warte z tej całej edycji, może nie z edycji, a z tej całej paczki, którą sobie zamówiłem, 6 gier, czyli tutaj przechodzimy do Need for Speed Most Wanted polskiej wersji językowej. Tak, ogólnie Most Wanted na PS2 w polskiej wersji językowej to jest koszt, powiem Wam, że około 75-80 zł. Są nawet i droższe jakieś tam edycje w jakimś tam, nie wiem, ekstra stanie czy coś, to już nawet pewnie pod stówkę może podchodzić taka cena tej gry. No, głównie przez to, że jest to polska wersja. Angielskie wersje można kupić za około 50-60 zł, nawet pewnie za 40 gdzieś kiedyś widziałem, że ktoś wystawiał, no ale to są angielskie wersje, więc tutaj na polskim rynku polskie wersje się liczą, a zwłaszcza no, na taką konsolę jak PS2, gdzie tych gier jest po prostu mało, więc jeśli już są, to warto zbierać w polskiej wersji. No i tutaj mamy. No, Most Wanted nie muszę przedstawiać, dla wielu najlepsza część wszechczasów, kultowa do granic możliwości. Mamy instrukcję. W ogóle instrukcja jest, co ciekawe, też po polsku. Fajnie. No tutaj tak samo mamy, tak jak w którejś wcześniejszej, że chyba w Carbonie mieliśmy taki tutaj The Gaming Guide, czyli taki przewodnik. Ogólnie mamy tutaj różne gry z dystrybucji EA, na przykład trochę może zapomniany już dzisiaj Batman Begins, Harry Potter i Czara Ognia, Sims 2. Co tutaj jeszcze ciekawego jest? Burnout Revenge, czyli gra, która... O, tutaj ją mamy. Widzę, że tu autofokus lepiej działa w tym telefonie też. No, mamy też różne inne gry, więc taki po prostu przewodnik po tym, co jest obecnie w sprzedaży. Mamy też całą stronę poświęconą grze Need for Speed Most Wanted, czyli tej, którą tutaj mamy akurat w polskiej wersji, więc naprawdę to jest fajna zdobycz, trochę warta. No i No, szkoda trochę, że tak szybko ją kupiłem. Mogłem trochę się potargować. Pewnie by sprzedawca opuścił z dyszkę, z dwie dyszki na tym zestawie 6 gier. No ale i tak myślę, że jest całkiem ok. Więc no naprawdę dużo tych gier mamy. 2, 4, 6, 8. No i dwie te demówki. Także naprawdę ostatnio sporo tego. I za zestaw tych gier, właśnie tych wyścigowych, czyli od Burnout Dominator liczymy do Most Wanted, zapłaciłem 150 zł. Musicie sami sobie gdzieś tam odpowiedzieć na pytanie, czy było warto, czy nie. Moim zdaniem nie była to jakaś okazja życia, ale myślę, że całkiem fajny kąsek, zwłaszcza że wszystko było zapakowane elegancko do wysyłki. Gry były pakowane po dwie, więc też nie były upychane na siłę. No i fajnie, więc każda płyta była też zabezpieczona, żeby gdzieś tam nie fruwała. No i dobra, dziękuję w takim razie Wam za oglądanie tego odcinka z tej serii właśnie co nowego w kolekcji. No i usłyszymy się już w kolejnych filmach na kanale. Na razie.